Jak się zmienił świat MMA, zwłaszcza w Polsce, przez tyle, tyle lat?
No, przynajmniej z 3 razy wywrócił się na głowę.
W dobrym kierunku?
Mówiąc no, czy w dobrym kierunku?
Jesteśmy po konferencji przed galą EFM Show 2. Jest z nami jeden z właścicieli organizacji, Michał Materla. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
No chciałem zapytać na początku od razu o tę rolę, którą spełniasz w tym momencie, zwłaszcza w tej gali, gdzie wiemy, że nie tylko będziesz ją organizował, ale także walczył. Jak wygląda twój wkład organizacyjny w ten pojedynek i w tę galę?
No, wkład organizacyjny, jak mój personalnie w pracy fizycznej nie jest duży, bo moja praca fizyczna bardziej się tutaj koncentruje na trenowaniu i tym bardziej, że jestem zawodnikiem, który będzie miał okazję walczyć na tej gali. Ale no, oczywiście są obowiązki medialne, które muszę spełnić, dlatego też jestem tutaj dzisiaj i próbuję zaciekawić ludzi do tego, żeby wcześniej czy później skłoniło ich do kupienia pay-per-view.
No właśnie, przy pierwszej gali wiemy, że miały być te troszkę elementy freakowe, które miały zachęcić ludzi. Zrezygnowaliście z tego, teraz nie ma tego tak dużo, wiadomo, jest troszkę trash talkingu. Dlaczego taka zmiana?
Myślę, że dlatego, że też wyszliśmy poza schemat i robimy galę w Bułgarii. Mamy wielu bardzo dobrych zawodników bułgarskich i liczymy na to, że jakby oni też poprzez popularność w swoim kraju przyciągną po prostu fanów na halę.
Jasne. Rewanż z Moise Rimbonem po długiej, długiej przerwie. Jak wspominasz tam ten pierwszy pojedynek?
Znaczy po przerwie, nie tyle, że po przerwie, tylko po czasie, nie?
Po bardzo długim czasie.
Ciężki pojedynek, mówię tutaj Mois na tamtą chwilę był dużo bardziej doświadczonym zawodnikiem i jakby to on mnie tutaj w pewnym momencie walki przełamał i narzucił swój styl walki i wygrał tą walkę, nie? Więc dla mnie też fajna okazja do tego, żeby się zrewanżować i pokazać, że jestem w zupełnie innym miejscu niż byłem kiedyś.
No właśnie, jak się zmienił świat MMA, zwłaszcza w Polsce, przez tyle, tyle lat?
No, przynajmniej z 3 razy wywrócił się na głowę.
W dobrym kierunku?
Mówiąc no, czy w dobrym kierunku? Ja jestem jednak osobą, która jakby tutaj lubi i widziałbym to bardziej, żeby to było wszystko bardziej sportowo, a jednak pokazuje się też świat internetu, że nie do końca to tak musi być i trzeba te światy po prostu gdzieś tam mieszać. To też generuje największą oglądalność, a co się przekłada też później na samym końcu na wypłatę też dla zawodników.
Jasne. Dużo gwiazd z Bułgarii będzie na gali. Wierzycie, że oni będą w stanie przyciągnąć bardzo dużą publiczność na tą halę w Sofii?
No pewnie, oczywiście, no dlatego też jest organizowana tam gala, bo jest bardzo dużo dobrych zawodników, co jakby no, daje nam takie poczucie, że że to może być strzał w dziesiątkę.
Śledzicie na bieżąco sytuację tam pandemiczną. Przykładaliście galę, mówiliście o tym głośno ze względu na to, że zależy wam, żeby hala była pełna. Wiemy, że ta czwarta fala teoretycznie powoli nadchodzi. Nie obawiacie się tego, że gdzieś tam znowu będzie trzeba zmieniać plany?
Nie, nie, no już na tą okazję żeśmy się zabezpieczyli, poprosiliśmy Dawida Podsiadło, żeby po prostu zaśpiewał Nie ma fal i to powinno być takie remedium na tą sytuację, nie?
Dziękuję bardzo za rozmowę i powodzenia.